Witam Was ponownie. Dzisiejszym tematem lekcji będzie przesuwanie wykresu funkcji wzdłuż osi O Y. Narysujemy najpierw wykres funkcji y równa się wartość bezwzględna z x. Żeby to zrobić, posłużymy się tabelką częściową. Wybieramy dowolne x, na przykład minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa i trzy. I teraz obliczamy wartości bezwzględne z tych liczb. Wartość bezwzględna z minus trzech wynosi trzy, wartość bezwzględna z minus dwa wynosi dwa, z minus jeden jeden, wartość bezwzględna zera to zero, wartość bezwzględna z jedynki jeden, wartość bezwzględna z dwóch dwa i wartość bezwzględna z trzech trzy. I teraz szkicujemy wykres. Zaznaczamy punkty, czyli punkt minus trzy, trzy, tu mamy punkt, minus dwa, dwa, minus jeden, jeden, zero, zero, potem jeden, jeden, dwa, dwa i trzy, trzy. Ponieważ dziedziną funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych, wobec tego łączymy te punkty i w ten sposób otrzymujemy wykres funkcji y równa się wartość bezwzględna z x. Weźmy teraz następną funkcję f od x równa się wartość bezwzględna z x plus dwa. Znowu robimy tabelkę i wybierzemy te same x co poprzednio. I teraz obliczamy wartości funkcji, podstawiając x do wzoru funkcji, czyli mamy wartość bezwzględną z minus trzech, to jest trzy, dodać dwa, czyli pięć. Bierzemy teraz x równe minus dwa, wartość bezwzględna z minus dwóch to dwa, plus dwa, czyli cztery. Gdy podstawimy minus jeden do wzoru, to mamy wartość bezwzględną z minus jeden, czyli jeden, plus dwa, czyli trzy. Po wstawieniu zera mamy wartość bezwzględna z zera, czyli zero, plus dwa, dwa. I dla jedynki mamy wartość bezwzględną z jeden, czyli jeden, plus dwa, trzy. Dla dwójki wartość bezwzględną z dwóch, czyli dwa, plus dwa, czyli cztery. I dla trójki wartość bezwzględną z trzech, czyli trzy, plus dwa, czyli pięć. Zaznaczamy te punkty w prostokątnym układzie współrzędnych i mamy minus trzy, pięć, minus dwa, cztery, minus jeden, trzy, zero, dwa, jeden, trzy, dwa, cztery i trzy, pięć. I znowu łączymy punkty. Zobaczmy teraz, jak zmienił się wykres. Każdy punkt wykresu niebieskiego został przesunięty o dwie jednostki do góry. Ten punkt dwie jednostki do góry, ten punkt dwie jednostki do góry, punkt jeden, jeden również dwie jednostki do góry, tutaj również.
I tutaj też. Czym różnią się wzory funkcji? Funkcja f od x powstała z tego wzoru przez dodanie dwójki na końcu. Możemy więc wyciągnąć wniosek, że dodanie liczby dwa na końcu wzoru powoduje przesunięcie wykresu o dwie jednostki do góry. To spostrzeżenie znacznie ułatwi rysowanie wykresów bardziej skomplikowanych funkcji. Posłużymy się tym samym przykładem i narysujemy teraz wykres funkcji f od x równa się wartość bezwzględna z x plus cztery. Jak widzimy, wzory obu funkcji różnią się tym, że we wzorze funkcji f od x na końcu wzoru dodana jest czwórka. Z poprzedniego przykładu pamiętamy, jak wygląda wykres funkcji y równa się wartość bezwzględna z x. Jeżeli chcemy narysować wykres funkcji f od x, to przesuwamy każdy punkt wykresu o cztery jednostki do góry. Możemy sobie dla ułatwienia narysować strzałki, raz, czyli punkt zero, zero przesunie się o cztery jednostki do góry i znajdzie się tutaj. Punkt jeden, jeden również o cztery jednostki do góry i znajdzie się tu. I już możemy nie rysować strzałek, tylko po prostu zaznaczać punkty. Ten punkt znajdzie się cztery jednostki wyżej, czyli tutaj. Punkt dwa, dwa, cztery jednostki do góry. trzy, trzy również cztery jednostki do góry. Teraz tutaj mamy parę ujemnych. Ten punkt na przykład cztery jednostki do góry. Kształt wykresu nie ulegnie zmianie, czyli możemy narysować wykres f od x równa się wartość bezwzględna z x plus cztery. W takim razie spróbujcie odgadnąć, co stanie się w takim przypadku. Jak z wykresu funkcji wartość bezwzględna z x otrzymać wykres funkcji wartość bezwzględna z x minus trzy? We wzorze odjęta jest liczba trzy i jak można się domyślać, spowoduje to przesunięcie wykresu tej funkcji o trzy jednostki, ale tym razem w dół, ponieważ jest minus. Czyli teraz każdy punkt wykresu przesuwamy o trzy jednostki w dół. Ten punkt trzy w dół, jeden, jeden, trzy w dół, minus jeden, jeden również trzy w dół. I ponieważ kształt wykresu będzie taki sam, możemy połączyć już te punkty i otrzymujemy wykres funkcji f od x równa się wartość bezwzględna z x minus trzy. Dochodzimy więc do następującego wniosku. Jeżeli do wzoru funkcji dodajemy liczbę q, to wykres przesuwamy o q jednostek w górę. Jeżeli od wzoru funkcji odejmiemy liczbę q, to wykres przesuwamy o q jednostek w dół. Stosując odpowiednie przesunięcie wykresu funkcji y równa się x kwadrat, naszkicuj wykres funkcji f od x równa się x kwadrat minus dwa oraz g od x równa się x kwadrat plus jeden. Na początek zajmiemy się funkcją x kwadrat, z której będziemy konstruować nasze wykresy i rysujemy tabelkę. I Wybieramy x minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa i trzy i obliczamy wartości tej funkcji. Minus trzy do kwadratu daje dziewięć, minus dwa do kwadratu cztery, minus jeden do kwadratu jeden, zero do kwadratu to zero, jeden do kwadratu jeden, dwa do kwadratu cztery i trzy do kwadratu dziewięć. Zaznaczamy te punkty w układzie współrzędnych. Minus trzy, dziewięć, minus dwa, cztery, minus jeden, jeden, zero, zero, jeden, jeden, dwa, cztery i trzy, dziewięć. Pamiętamy, że wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, więc łączymy te punkty tak, aby utworzyły kształt paraboli. I teraz rysujemy wykres funkcji f od x równa się x kwadrat minus dwa. Nie musimy już robić tabelki, ponieważ widzimy, że od x kwadrat została odjęta liczba dwa, co oznacza, że ten wykres przesunie się o dwie jednostki w dół. I teraz przesuwamy każdy punkt wykresu o dwie jednostki w dół. Czyli mamy tutaj punkt wykresu, tutaj też punkt dwa, cztery przesunie się o dwie jednostki w dół i tu również przesuwamy punkty w dół. Otrzymaliśmy wzór funkcji f od x równa się x kwadrat minus dwa. Teraz funkcja g od x, czyli x kwadrat plus jeden. Żółty wykres przez, musimy przesunąć o jedną jednostkę do góry, czyli tutaj znajdzie się punkt wykresu, tu również. I ten punkt przesunie się o jeden wyżej, tu jeden wyżej i tu też jeden wyżej. Czyli tu jest wykres funkcji g od x równa się x kwadrat plus jeden.